Jedną z jasnych oznak, że jesteś w procesie przebudzenia, jest ten moment, kiedy widzisz traumy i dysfunkcje swojego rodzinnego domu. Zaczynasz widzieć, że wzorce, schematy, których się nauczyłaś od swojej mamy czy od swojego taty, wcale ci nie służą. I wtedy bardzo często to, co się pojawia, to pojawia się złość. Jesteś wściekła na swoją mamę, jesteś wściekła na swojego tatę, jesteś wściekła na te stare schematy, które masz, bo te programy i te schematy sprawiają, że wiele rzeczy w twoim życiu nie działa. I tutaj na tym etapie wiele osób obwinia siebie za tą złość. Mówi, ja nie powinnam tego czuć, przecież to jest moja mama, przecież to jest mój tata. Chcę ci powiedzieć, że to jest normalny etap, że ta złość jest potrzebna, to jest element twojego procesu oczyszczania tego starego schematu, to jest wściekłość na to, że w ogóle musiałaś tego doświadczyć. Ta wściekłość z czasem, kiedy ją pozwolisz sobie przeżyć, minie, rozpuści się i ustąpi miejsca zrozumieniu, że twoi rodzice postępowali w ten sposób, ponieważ oni dostali te schematy i te wzorce od swoich rodziców. I tak te dysfunkcje, traumy i bolesne wzorce były przekazywane w twojej rodzinie z pokolenia na pokolenie. A ty jesteś tą, która przerywa ten zaklęty krąg powtarzania traumy, stawia się do tego, żeby go oczyścić i zmienić. Więc świętuję ciebie, jak jesteś w procesie przebudzenia i pracujesz nad tym i widzisz te stare wzorce i schematy, które ci nie służą. To znaczy, że robisz fantastyczną robotę, nie tylko dla samej siebie, ale także dla twojej rodziny.